Siemanko, z tej strony Matyx i witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim odcinku specjalnym, w którym wam pokażę moje, moje dwa teksturpaki, które zrobiłem specjalnie dla was. Także cóż, zacznijmy przedstawiać. Pierwsze co to e, zmienię, zmieniłem, dobra, może bo ten ogień mnie wkurza od, od ognia. Jest teraz ogień, po prostu, że jak się w niego wejdzie, nie, nie mamy pełnego po prostu ekranu zawalonego ogniem, tylko tam na dole taki malutki paseczek ognia jest. Także dobrze, to już powiedziane jest. Także może to, mogę to zgasić. I cóż, kolejna nowość. Oj, nie dodałem tu jabłuszek. To dobrze, bo tu creeper mi wybuchł, ale sorry. Dobrze, także pierwsze co to z, do, zmieniłem teksturę potek. Mm, tutaj są potki. Tutaj pusta butelka. Yy, potka rzucana to jest taka, gdzie jest jakiś tutaj taki pasek. A to jest potka do picia. Tu nie ma żadnego pasku. Takiego, o, tu widzicie, jest taki pasek. Dobrze, kolejne. Zmieniłem teksturę płyt. Teraz y, inna jest tekstura. Kolejne. Zmieniłem teksturę łuku i strzały. Teksturę kompasu i zegarka. I to z ogniem już pokazywałem wam. Dobrze, dalej. O, właśnie, teraz do oka kre-, Enderu, kresu, czy tam jak się to nazywa po polsku. Dodałem taką animację migania. Tutaj perła jest teraz taka niebieściutka i taki ma połysk jakby. Zmieniłem teksturę marchewki, ziemniaka, upieczonego ziemniaka, zgniłe, zgniłego czy tam niedojrzałego ziemniaka, złotej marchewki, tylko nie wiem dlaczego się nie chce wczytać. Yy, ryby upieczonej, ryby zwykłej, wody i zwykłego jabłuszka, złotego jabłuszka, miecza zwykłego kamiennego, miecza złote, miecza żelaznego, żelazny, miecz złoty i diamentowy. Teraz mają taki połysk. Też taka animacja. A drewniany i kamienny jeszcze nie mają połysku. Dobrze, tekstura redstone'a. Tutaj nawet patrzcie, się tak rusza. Też jest animacja. I tak po prostu jest jaśniejszy, ciemniejszy i tak jeszcze się rusza. O, animację, tfu, teksturę złota, teksturę żelaza, teksturę diamenta i teksturę mm, węgla. Tekstur pack jest pod wersję jeden pięć jeden, ale będzie też pod wersję jeden, no wiecie, pod wersję jeden sześć jeden, ale jeszcze nie, nie ma go. I teraz pokażę wam drugiego tekstur packa, a właściwie to pierwszego. O, super.
Jesteśmy na pierwszym teksturpaku i w tym teksturpaku się nie zmieniło nic, z wyjątkiem oczywiście ognia i wody i połysku na i takiej zbroi. O, właśnie zapomniałem dodać, w tamtym teksturpaku też jest taka inna zbroja. Ona mi się podoba, nie wiem jak wam. Mm. I też jest to, że po prostu nie ma całego ekranu ognia, tylko jest na dole. Dobra, także w opisie to jest jakby co teksturpak numer jeden. Tamten wcześniejszy to był teksturpak numer dwa. Tu nie ma żadnych animacji. Proszę bardzo. Jak chcecie po prostu, po, link do pobrania jest w opisie. Trzymajcie się i cześć.